W tym odcinku wykonałem pięć najtrudniejszych zadań. Tymi zadaniami były na przykład zrobienie drag clicka bez taśmy izolacyjnej na myszce albo zrobienie water skilla ze setnej kratki. A teraz od razu na wstępie poproszę Cię o suba i lajka, ponieważ staram się robić filmy. Ale nie powiedziałem jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli nie uda mi się wykonać choć jednego zadania, muszę w- zapłacić mojemu koledze Lekskiemu pięćdziesiąt złotych. A moim następnym wyzwaniem było pokonanie bota cheatera na trybie P V P. A więc zobaczcie, jak mi poszło. Dobra, bow i cheater. Okej. I lecimy. Gdzie on jest? Biję sobie potkę. O cholera. Cholera, cholera, cholera. Dobra, mam y, speeda. Jest! Udało się, udało się! Dobra, nie żyję. Dobra, udało się. Za pierwszym razem. Jak widzicie, wykonałem już trzecie zadanie. A jeżeli chcecie, żebym wykonał dwa ostatnie, najmocniejsze zadania, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A zrobię kontynuację tego odcinka, gdzie będą dwa ostatnie, najmocniejsze zadania.